Panie poruczniku, pan przed sekundką e, wyszedł z samolotu F szesnaście, bo odbył pan swój pierwszy lot e, za sterami tego samolotu. E, Muszę zapytać o wrażenia, jak było w powietrzu.
W powietrzu, w powietrzu było ciężko na pewno. <laughs> A, trochę ekscytacji p-, przemieszanej ze strachem. A jednak no, to było jakieś nowe doświadczenie i to, co byliśmy szkoleni wcześniej na symulatorach i podczas wykładów, jednak nie może równać się z tym, kiedy siedzimy w samolocie i nie mamy czasu na zastanowienie się oraz na zatrzymanie, włączenia pauzy. Jednak cały czas ta ziemia pod nami się porusza i musimy reagować na rzeczy, które przynajmniej w tym samolocie są dla nas nowe.
Mhm.
Więc co prawda jakieś tam doświadczenie mamy, każdy ma różne z samolotami, różnej pre-, które osiągają różne prędkości. No jednak tutaj jest już bardziej zaawansowana technologia i może to przytłaczać.
To jak wyglądała ta pana droga do samolotu F szesnaście, do tej najnowszej w Polsce e, technologii, jeśli chodzi o myśliwce?
W takim razie standardowo rozpocząłem ja jeszcze akurat w Wyższej Szkole Oficerskiej Sił Powietrznych, gdzie przeszliśmy te podstawowe szkolenie z instruktorami cywilnymi na Diamondach D A dwadzieścia, następnie w Radomiu na Orlikach i w moim przypadku T S jedenaście Iskra. W przypadku młodszych kolegów jest to M trzy cztery sześć Master. I następnie dostałem przydział do Świdwina, gdzie stacjonują Su dwadzieścia dwa i tam pierwsze swoje kroki lotnictwa bojowego przeszedłem. I następnie zostałem wysłany na szkolenie do Stanów, gdzie latałem na T sześć Texan i na T trzydzieści osiem Talon. I po tym procesie trafiłem tutaj, gdzie właśnie dzisiaj odbyłem ten pierwszy magiczny lot.
Czy ten pierwszy lot e, spełnił pana oczekiwania o locie tym najszybszym myśliwcem? E, Czy jakieś pana marzenia się spełniły?
To na pewno od, od momentu, kiedy trafiłem na Su dwadzieścia dwa, marzyłem o tym, żeby pójść na F szesnaście. Nie obrażając Su dwadzieścia dwa i oczywiście ludzi, których tam poznałem, bo mam bardzo dobre wspomnienia. No ale jednak jakieś tam już można powiedzieć lata ciężkiej pracy, nauki i przeżywania tych stresujących dni i nocy podczas szkolenia. Wydaje mi się, że w końcu pozwoliły mi spełnić to marzenie. No i mam nadzieję, że każdy lot będzie lepszy od poprzedniego, a na pewno od tego dzisiejszego.
To tego panu życzę w takim razie.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.